Dzień dobry, witamy tu Volpe i jego challenge One Life. Tak, do koda jedynki. Zasady challenge'a są w opisie, ale w skrócie boli. A jak umieram, to wracam do pierwszej misji. W żadnym wypadku żadna z tych opcji nie jest za fajna. No chodź, że to ty. Dobra, umor. Umor. Dobra. To jest bardzo ciężki moment, bo oni się tutaj bardzo niefajnie respią. I to tak bardzo niefajnie, że może mi to przeszkadzać. Uff, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ten granat wybuchł tak. A, bo on nie trafił do środka, tylko się odbił, o Boże. No to ja się cieszę, że nie wybuchł. No, jakby on jeszcze mnie nie strzelił, nie? Było troszeczkę smutne. Dobra. Ej, a teraz ty. Powiedziałem ty. No wyłaź, no. O, jeden strzał. Dobra. Nikt tu nie Ja, to masz Tomeczka. Dobra. Tym razem może bez zabijania się granatem. Generalnie wszystko jest fajnie. No? Tylko wrogowie z natury się respią. Tutaj. No właśnie. Tego się obawiałem, ten jeden wróg. No muszę go zabić, bo on mi strzeli w plecy. Znaczy, muszę? To znaczy, teoretycznie nie muszę, ale z jednej strony dobrze by było.
Hit the dirt! Get suppressing fire on those 42s!
To nie jest śmieszne. To totalnie nie jest śmieszne. To jest przezabawne! <laughs> No to wracamy do pierwszej misji. Nie no, fajnie. I cieszę się niesamowicie.